Ostatnim odcinku pierwszej części pierwszego sezonu, bo tak, będzie druga część pierwszego sezonu Klaunów. I dzisiaj jest ostatni, finalny odcinek pierwszej części pierwszego sezonu Klaunów. W, trze- w poprzednich dwóch odcinkach, czyli w trzecim nocowałem w jego nowym domku, a w czwartym poszłem tam, znalazłem jego wszystkie miejscówki. Zgubiłem książkę, jego pamiętnik, czy nie wiem, co to było. No i na, koń, na końcu, w poprzednim odcinku, w czwartym, na końcu był tam i zacząłem uciekać. To dosłownie było coś takiego. Wy tego nie widzieliście. Tu była ściana, on tam stał i to było coś takiego, takie... O! I go normalnie nie było widać, bo coś takiego zrobiłem. Dziś się tak przestraszyłem, że nawet nie wam go nie pokazywałem, tylko od razu uciekałem. Na szczęście nie gonił mnie, ale na pewno mam przewalone. Więc idę szukać jego domku i zaraz się widzimy. Siema widzowie, jestem pod jego domkiem i jestem. On ma na imię Jestem trzydzieści? A może mu nie, on może nie chodzi jestem trzydzieści, tylko ich jest trzydziestu. Tylko ich jest trzydziestu, widzowie. Bo na razie widziałam tylko jednego klauna. Ciekawe czy... Ej. Ej. Ej, to był... Ej, to był ten klaun? To był ten klaun, czy to nie był ten klaun? Drzwi są zamknięte. Ej, dobra, są klucze. Otworzę je. Nie mogę. Czekajcie, otworzę je. Dobra. Czekajcie. Ej, on tam jest. Ej, widzisz mnie? Widzowie, on, on śpi. Ej, śpisz? Ej, dobra, widzowie, on śpi. Ale i tak będę cicho. Ja się tak wczoraj przestraszyłem, że nawet nie pamiętam, czy to był ten klaun. On sobie tam śpi. Czekajcie.
Przeszuk... Czekajcie, przeszukam jego dom. O, widzowie się. Znalazłem młotek. Tylko mm, ja mam młotek, ale on może mieć pistolet, sikiele, sikierę, pistolet. On mieć, może mieć sikierę, łuk, pistolet, czy nie wiem co. Widzowie. O, on ten, on się ruszył. Czekajcie, widzowie. Macie perspektywę. On ma, on ma sikierę. Tu jest. On, on tu jest. On tu jest, widzowie. To w ogóle jakiś typek weszedł do niego do domu. On tu jest. Nie! Drzwi się zamknęły. Widzowie. Co jest? Co? Zgasło światło. Dosłownie zgasło teraz światło. Co on tu robi? Jo. Czekajcie, widzowie, ja się, ja się tu schowam. Macie na niego kamerę. Nie, nie widzowie. Widzowie, widzowie, widzowie. Ja wyciągam mnie młotek normalnie. Ej, co jest? Walkie-talkie. Widzowie, ja się tak boję. Uff, ja już nawet nic nie mówię, bo się tak boję. Nie wiem, co mam robić. To on, to jest jakiś demon, potwór. Nie wiem, kim on nawet jest. I nie chcę wiedzieć, kim on jest.
Ej, on coś napisał. Jeszcze go nie złapałem. Ale... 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 A, ale... Ale zostaw mnie. Co on chce ode mnie? Ja nie wiem co. Nie. Ale... Nie wiem. Dosłownie ja się teraz tu śmieję, a jakiś klaun chce mnie dorwać. Ale już niedługo. Co? Ja nie wiem. Co to? Ej, widzowie, on mnie chyba usłyszał. Ej, ktoś do niego zadzwonił. Ej, on wychodzi z domu. On wyszedł z domu, widzowie. Ale jestem bezpieczny, to jest najważniejsze. On jest jakiś chory. On jest chory, widzowie. On jest jakiś chory. Ja nawet, ja, ja się nawet nie chcę stąd ruszać. Ej, widzowie? Słyszy. Czekajcie. Dobra, widzowie, jestem, jestem, jestem. Sprawdziłem, co to było. On, on coś tam kopie. Drzwi są otwarte, dobra. Policja mi w ogóle nie... W ogóle poza odcinkiem wezwałem policję. Oczywiście policja mi... Jezus. Policja mi nie uwierzyła. Pokazałem, pokazałem moje odcinki, jak wam... Jak nagrywałem to na YouTube'a. Co ten clown odwala. Ale i tak mi nie chcą uwierzyć, uwierzyć. W ogóle nie ma nigdzie tego szefa. Ach, widzowie, minęły już chyba dwie godziny. On nadal kopie. I albo on udaje, że kopie i wie, że tu jestem, albo on nie umie kopać.
Albo nie wiem, nie wiem, co on robi. Ej. Schował łopatę. On schował łopatę. Ej, on idzie, on idzie, on idzie, on idzie, on idzie, on idzie. On idzie, on idzie, on idzie. Widzowie, tepam się szybko pod jakiś domek. Dobra. Ej, tam jest jego domek. Tepam się. On tam jest. Nie. Widzi. Widzi mnie? Widzi mnie! Uciekam, uciekam, on mnie widzi, on mnie widzi, on mnie widzi, on mnie widzi. On mnie widzi, on mnie widzi. Help me, on mnie widzi, on mnie widzi. Biegnie za mną. On cały czas... Już! Widzowie, on mnie goni.
Po drugie uciekł.
Widzowie. Uciekam, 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 widzowie. Czego? Dobra, on już mnie nie goni. Widzimy się za niedługo w drugiej części pierwszego sezonu. Nara.